Cześć! Witam Was na czwartym odcinku Minimediacyjnego Espresso. Dzisiaj mam nadzieję, że macie przygotowaną kawę i macie gotowość, żeby spędzić tę przerwę kawową razem ze mną. Dzisiaj zaproszę Was do sali lekcyjnej i do przyjrzenia się temu, co ja jako nauczyciel mówię do dzieci, co może przyczynić się do braku akceptacji różnorodności, a jednocześnie jest ogromnym teatrem mentalnym, który rozgrywa się w naszych głowach i który podszeptuje nam szakala część, która nam podpowiada, że tak będzie u wszystkich i na pewno następnym razem już nikt nie będzie cię słuchał. Także zapraszam serdecznie, szczególnie teraz w tej przerwie świątecznej, do przyjrzenia się tak z dystansem i z czasem, co może spowodować integrację tych treści nauczycieli przedszkolnych oraz z klas jeden trzy. Zapraszam serdecznie. Zaczynamy jak zawsze od e, przypomnienia sobie, jak wygląda schemat minimediacji. Pamiętacie już na pewno ci, którzy są ze mną już czwarty raz, ci, którzy się dopiero dołączają, chciałabym zadbać też o ich jasność, więc zawsze na początku przypominam schemat. Składa się on z trzech części, czyli S, N i O. To są trzy kroki, które jak w tańcu będziecie używać przy okazji towarzyszenia w konflikcie. Ale nie tylko w konflikcie, bo minimediację z, z sukcesami możecie używać również przy okazji wspólnego świętowania czy przy okazji opłakiwania. I teraz zobaczcie, pierwszy krok to jest S, czyli opisujemy fakty, czyli to, co widzimy, to, co słyszymy. Pamiętajcie o tym, że tym piktogramem, który tutaj warto mieć w głowie, jeżeli jesteście wzrokowcami, to jest obraz kamery, czyli tego, co kamera jest w stanie nagrać. Drugi krok to jest N, czyli nazywanie potrzeb. I teraz pamiętajcie, że tutaj to jest jak mapa skarbów, nie? Szukacie tych potrzeb, a jak je znajdziecie, to będziecie mieć dużą radość, że to o to chodziło. Dlatego euforia ze znalezienia potrzeby jest praktycznie identyczna jak ze znalezieniem skarbu, czegoś cennego w tej sytuacji, bo jak dojdziecie do potrzeb, to jesteście już w połowie drogi do tego, żeby zadbać o siebie i o drugą osobę. Czyli N, nazywamy potrzeby, no i patrzymy wtedy na mapę skarbów, którą razem z dziećmi, jak kartografowie, rozrysowujemy. Nie z dziećmi czy z drugą osobą, po prostu, którą akurat e, macie sytuację konfliktową, czy w której relacji chcecie wykorzystać schemat S N O. No i ostatni krok, czyli trzeci, to jest O. I polega on na tym, żeby otwierać przestrzeń do rozwiązań, czyli polega on na tym, żeby pokazywać, e, gdzie rozwiązania mogą się znajdować i otwierać je jak okna. I pamiętajcie o tym, że to nie jest tak, że jest jedno rozwiązanie, jedno możliwe, jedyne. Wręcz przeciwnie, tych rozwiązań jest wiele, tych rozwiązań jest mnogość i tak nasze zadanie to jest stworzyć taką przestrzeń, w której druga osoba te rozwiązania dostrzeże.
Pamiętajcie jednocześnie, że S N O daje przestrzeń na wasze potrzeby i na potrzeby drugiej strony. Pamiętajcie o tym, że wasze granice są tak samo ważne jak granice drugiej osoby, tak samo jak ważne są potrzeby każdej ze stron. I żadna potrzeba nie jest ważniejsza ani mniej ważna. Każda potrzeba po prostu jest. I jeżeli jest żywa, to znaczy chce być zadbana i chce być mm, spełniona, będzie prosiła o spełnienie w różny sposób. Czasami jest tak, że gdy już nie mamy nadziei na to, że nasza potrzeba będzie spełniona, stosujemy najbardziej przemocowe mm, strategie. I dzieci to również dotyczy. To jest właśnie największy paradoks, tak? Największy paradoks tego, że jak prosimy, jak dziecko tak bardzo chce czegoś i nie ma już pomysłu na to, żeby tą potrzebę zaspokoić, to prosi o nią w najmniej kochany sposób. I wtedy ten sposób proszenia o to, żeby ta potrzeba była spełniona, oddala tego człowieka od zaspokojenia tej potrzeby. No i to jest właśnie największy paradoks. Jak macie narzędzie, jakim jest S N O, czyli mini mediacje, jesteście w stanie zadbać o siebie, jesteście w stanie zadbać o drugą osobę. Jasne, że nie każda sytuacja mediacyjna doprowadzi Was do e, tego rozwiązania, które byście chcieli. Czasami jest tak, że konflikt potrzebuje tańca z mm, czasem. To znaczy, że jak czujecie, że wasze emocje są już na tyle żywe i na tyle wychodzą z was, że nie jesteście w stanie zadbać o to, żeby ta rozmowa mm, była w bezpieczeństwie zarówno dla was, jak i dla drugiej osoby, no to warto ją przerwać. Warto powiedzieć o tym, że wiesz, ja teraz czuję frustrację, irytację i zdenerwowanie i teraz nie, nie chcę kontynuować tej rozmowy, dajmy sobie na przykład pięć minut. Jednocześnie czasami jest tak, że chlapniemy coś, nie? Że powiemy rzeczy, które, mm, które są trudne, które są trudne dla drugiej osoby, które są trudne później w konsekwencji dla nas również, bo te wszystkie komunikaty w stylu ty jesteś taka, to przez ciebie, te wszystkie botyzmy przez ciebice i wyciąganie winy jako takiej i granie nią jest taką bronią obosieczną, bo ona uderza w drugiego człowieka, ale w konsekwencji uderza również w nas. No i teraz jak się to wydarzy, no to słuchajcie, no wydarzy się, jesteśmy tylko ludźmi i błądzimy. Potem pytanie jest, co my z tym robimy, nie? Czy idziemy w stronę sklejania tej popękanej porcelany i mm, z akceptacją do tego, co sami powiedzieliśmy. Mówimy na przykład, wiesz, mm, w sumie to nie podoba mi się to, co do ciebie powiedziałam.
Chciałabym inaczej, przykro mi, że usłyszałaś to czy to. Wiesz co, nie byłam chyba w zasobach, było mi bardzo trudno wtedy zadbać o siebie, no i w sumie nie chcę, żeby takie słowa padały w naszej relacji, nie? I teraz mm, jesteście w stanie posklejać to złotem, tak? W momencie, kiedy macie gotowość na to, żeby zobaczyć, co zrobiliście i co to w konsekwencji przyniosło, nie? Jednocześnie taki insight żyrafy do wnętrza siebie też nie powoduje, że druga strona będzie miała gotowość, bo możecie się spotkać z tym, że nie, teraz już nie będę z tobą rozmawiała, bo e, wyszła twoja prawdziwa twarz. Okej, że ja słyszę, że tobie się nie podobało to, jak ja z tobą rozmawiałam. Jednocześnie mi też się nie podobało, nie? I ja też nie chcę w taki sposób rozmawiać. I teraz wy nie odpowiadacie za to, co druga osoba z tym zrobi. Wy, pamiętajcie, odpowiadacie za to, co wy z tym zrobicie i jak wy poradzicie sobie z tą sytuacją i jak, mm, i jak to zakomunikujecie, nie? Dzisiaj idziemy do klasy, do sali przedszkolnej i do klasy szkolnej. Ja tak na początku zasugerowałam, że to będzie głównie sytuacja dla, przed, dla nauczycieli przedszkola i nauczycieli i nauczycielek przedszkola i nauczycieli i nauczycielek e, klas jeden trzy. Jednocześnie być może dzieje się to również w starszych klasach. To już zobaczcie, czy stosujecie takie wyrażenia. To znaczy wyobraźcie sobie sytuację, kiedy prowadzicie zajęcia i na przykład dziecko chce trzymać jakąś zabawkę. I teraz zobaczcie, co wam się dzieje. Co wam się dzieje? Czy wam się to podoba, że wy na przykład wprowadzacie, nie wiem, na przykład opis tradycji świątecznych i bardzo wam zależy na tym, żeby dzieci były w kontakcie z wami, skupieniu, a dziecko bierze jakąś zabawkę, którą chce trzymać, nie? I teraz co wam się dzieje w głowie? Czy mm, idzie ten teatr mentalny w stronę tego, że mm, no, on się teraz będzie bawił, on teraz będzie... Y, mi przeszkadzał, albo ona, ona teraz będzie wydawała dźwięki tym zwierzątkiem i za chwilę nikt nie będzie się koncentrował. Czy wierzycie swoim myślom, nie? I na ile wierzycie swoim myślom? Bo jakkolwiek są to myśli. Na razie jesteśmy w fakcie, czyli w S. I jaki jest fakt tej sytuacji? Fakt jest taki, że ona albo on trzyma zabawkę. I to jest fakt. I to jest koniec. Tak? I teraz wy, mając narzędzie S N O, możecie dowiedzieć się, wybrać, że chcecie się dowiedzieć, wybrać, że w tej sytuacji nie idziecie w stronę swojego teatru mentalnego, który wam podpowiada, o, ona będzie się tym bawiła, ona będzie mi przeszkadzała, za chwilę wszyscy będą chcieli się bawić tą zabawką, Że idziecie dowiedzieć się, dlaczego ta osoba chce tą zabawkę trzymać, nie? Czyli mówicie, mm, e, Justynko, widzę, że trzymasz zabawkę, widzę, że trzymasz krówkę, czy tam krowę. E, powiedz mi, e, powiesz mi coś więcej o tym, dlaczego ci zależy na tym, żeby ją trzymać? No i na przykład Justyna odpowie, że no zależy mi, żeby ją trzymać, bo lubię ją głaskać, jak się uczę. Mhm, okej, czyli że jak jesteś na zajęciach, to słyszę, że lubisz sobie tam pomanipulować tą zabawką, tak? Podotykać ją, pogłaskać ją. No tak, lubię. Okej, to jaki masz pomysł na to, żebyś mogła trzymać tą zabawkę i nią manipulować i jednocześnie, żebyś była w kontakcie ze mną? No to ja będę trzymała ją w rękach, a jak pani będzie chciała, żebym coś pokazała, to ja bardzo chętnie to zrobię. A mogę pokazać tą krową? Jasne, masz taki pomysł, że będziesz ją trzymać i że jak będę chciała, żebyś mi pokazała jakiś obrazek, to pokażesz tą krową? No tak, jasne, mi się podoba ten pomysł. Zobaczcie, to może być jedna z możliwości, nie? Jaka może być inna? Mm, idźmy dalej, jeszcze raz, czyli wracamy do S. Justyna, widzę, że trzymasz teraz zabawkę w rękach. No tak. Mm, a powiesz mi dlaczego? No bo tęsknię za mamą, a mama mi dzisiaj dała tą zabawkę do przedszkola. Okej, czyli ja słyszę, że tęsknisz za mamą i jak trzymasz tą zabawkę, to jest ci wtedy przyjemniej? No tak, bo wtedy mam coś, co mama trzymała. Jasne, że tobie zależy na tym, żeby trzymać to, bo to jest o tym, że tęsknisz za mamą, tak? Tak. To ja masz jakiś pomysł, co możemy zrobić, żebyś była również w kontakcie ze mną na zajęciach jednocześnie, że